Antoni Kołodziejczuk, witam Państwa, zapraszam na opinię, a dziś w studiu telewizji kablowej Zamość z okazji Dnia Dziecka gościmy specjalnych przybyszów. Przyjechały do nas szanowne panie Joanna Kałuża. Dzień dobry, Asiu.
Dzień dobry.
Nasi widzowie nie wiedzą, kim jesteś, ale zaraz opowiesz o sobie trochę. Oraz Julia Ślusarska.
Dzień dobry.
Julia i Joasia przyjechały, proszę Państwa, z Lublina, by dzieciom z Zamościa złożyć życzenia z okazji Międzynarodowego Dnia Dziecka, czyli ich święta, oraz opowiedzieć o tym, o czym marzą dzieci w Lublinie. Ciekawi jesteśmy, czy o tym samym, takie same marzenia mają zamojskie dzieci i tego rodzaju opinii będziemy oczekiwali od zamojskiej dziatwy pod adresem mailowym, który podamy na końcu. Drogie dziewczęta, Asiu, chodzisz do szkoły?
Tak.
Tak. A do której klasy?
Chodzę do czwartej klasy.
Do czwartej klasy. A Julia?
Do czwartej klasy też.
Do czwartej, tak. A do A czy do B chodzicie?
Do B.
A Asia?
Do A.
Do A. Fajnie jest chodzić do szkoły?
Niezbyt.
A co ty o tym myślisz, Julio?
Też nie, bo trzeba się uczyć.
<laughs> No tak, to taki jest cel chodzenia do szkoły, by się uczyć. A jak myślicie, po co dzieci się uczą? Czy jak wy twierdzicie, muszą się uczyć? Może Julia nam odpowie.
<clears throat> Żeby potem coś umieć, zostać kimś w przyszłości.
A co ty o tym myślisz, Asiu?
Żeby takie same jak Julia.
Takie same zdanie masz na ten temat jak Julia, tak? Ale do szkoły chodzicie chętnie, bo ja rozumiem, że jest to pewien obowiązek. Tak, że trochę musicie do niej chodzić. Ale wstajesz rano, Asiu, nie wiem, myjesz się i ubierasz chętnie, wychodzisz z domu do tej szkoły, czy tak wolałabyś zostać w domu?
Wolałabym zostać w domu.
Ojej, a ty, Julio?
Różnie, zależy ile jest lekcji.
<laughs> Zależy od dnia i zależy od tego, jakie lekcje są.
I do których.
No ale przecież w szkole spotykamy się z koleżankami, z kolegami. Czy to jest przyjemne w chodzeniu do szkoły, czy nie?
Tak, to jest główny powód przyjemności.
<laughs> To jest główny powód chodzenia do szkoły. Tak? A jesteście dobrymi koleżankami, Asiu?
Tak.
Tak. Powiedzcie, jakie są wasze zainteresowania? Czy macie jakieś hobby? No bo za szkołą nie przepadamy, jak już się dowiedzieliśmy. A czy jakieś inne zainteresowania was pasjonują, Julio?
<clears throat> Mnie przyroda, historia i angielski.
A czyli jednak ze szkołą coś to i z nauką wspólnego ma. Nawet takie zainteresowania hobbystyczne.
Tak.
Z tego, co się orientuję, to Asia lubi sport, prawda?
Tak.
Tak. A jaki?
Lubię piłkę nożną, siatkówkę, no i tyle.
I tyle. Piłkę nożną i siatkówkę. A gracie w szkole trochę w piłkę nożną?
Tylko czasami.
Za mało, tak? Ja słyszałem, że ty grałaś w drużynie jakiejś piłkarskiej, tak?
Grałam, ale już dawno.
A w jakiej drużynie?
W Motorze Lublin.
A kim chciałabyś zostać w przyszłości, Asiu?
Chciałabym zostać albo dziennikarką, albo piłkarką.
No, słuchaj, więc wszelkie predyspozycje pewnie spełniasz. Dzisiaj sobie tutaj rozmawiamy. Jeżeli ci się spodoba prowadzenie tego rodzaju wywiadów, to może zostaniesz dziennikarką. A jeżeli zechcesz wrócić do sportu, to z pewnością będziesz grała w piłkę, ale wspomniałaś też o siatkówce. Siatkówka jest przyjemnym sportem? Wolisz piłkę czy siatkówkę, krótko mówiąc?
Wolę piłkę.
Piłkę nożną.
Tak.
To tak mówią, że to taki męski sport. Prawda czy nieprawda? Prawda czy fałsz?
Prawda, ale ja wolę piłkę od siatkówki.
A ty, Julia, też grałaś w piłkę, z tego co słyszałem.
Mhm. <clears throat> W Irlandii, a w siatkówkę gramy na WF-ie. Coś trochę znudziło.
<laughs> Aha, jasne. A, dobra, skończmy już z tą szkołą, bo to taki nudny temat, jak wszyscy tutaj ustaliliśmy. Powiedz mi, Julia, jakie są takie twoje plany na przyszłość? Kim chciałabyś być? Bo tutaj koleżanka powiedziała, że chciałaby zostać dziennikarką lub piłkarką, a ty?
Aktorką, bo dziennikarstwo jednak mi nie pasuje, bo robię gazetki szkolne w szkole.
<laughs> Też nuda, prawda?
W samorządzie uczniowskim.
Chciałabyś zostać aktorką, tak?
Mhm.
No to też wszystko przed tobą. A w jakich filmach chciałabyś grać? Kryminalnych, o miłości, a może w serialach?
Różnych, seriale kryminalne i takie różne. Albo takich w kinach, co jednorazowych.
Chodzisz trochę do kina?
Mhm, czasami.
Na te jednorazowe filmy?
Mhm.
Podobają wam się te filmy, dziewczyny? A jakie filmy najchętniej oglądacie?
Tak, razem chodzimy. Byliśmy razem niedawno na Alvin i Wiewiórki 3.
Asia, proszę Państwa, zna nasze okolice, ponieważ niedaleko od Zamościa ma babcię. Gdzie mieszka twoja babcia, Asiu?
Mieszka w Krasnobrodzie, bardzo blisko Zamościa.
Odwiedzasz czasami babcię?
Odwiedzam.
Chętnie? Czy tak jak chodzisz do szkoły, odwiedzasz babcię?
Chętnie, bo często tam chodzę nad zalew i jeszcze mam tam inną rodzinę.
A co ci się najbardziej podoba w Krasnobrodzie?
Jak chodzę na grzyby, nad zalew i często też idziemy z babcią na lody.
Na lody w Krasnobrodzie. Tak? A ty który raz jesteś w Zamościu, Julio?
Drugi, bo kiedyś byłam z tatą na imprezie BMW i tam byliśmy na rynku.
Aha, czyli już byłaś w Zamościu, tak?
Tak.
Teraz jesteś po raz drugi. Jak podoba wam się Zamość, Julio?
Najbardziej mi się podoba rynek i te schody.
Stare miasto.
Mhm.
Schody. A wiesz, gdzie te schody są? Przy czym? Przy jakim budynku?
Nie.
Przy ratuszu. A wiesz, że te same schody są dokładnie za tobą?
A właśnie, a właśnie. A ty też niejednokrotnie, Asiu, przejeżdżasz przez Zamość, jadąc do babci. Czy możesz coś powiedzieć na temat tego miasta? Dzisiaj też przyjechałaś do nas. Czy ono ci się tobie podoba, czy nie?
Podoba mi się, jak przyjeżdżam tu też czasami na pizzę i wtedy chodzimy po rynku.
Żarty się kończą i teraz bardzo poważne pytanie do szanownych pań. Czy podobają wam się chłopcy? Chłopcy to przecież brzydale.
Nie, nie wszyscy.
Zdarzają się tacy trochę ładniejsi?
No, bardzo nawet niektórzy.
A w waszym wieku też?
Tak.
A później się starzeją i coraz brzydsi są, prawda? A tobie podobają się chłopacy?
Średnio, ale niektórzy są ładni.
Niektórzy są ładni. Bo koleżanki wasze dużo rozmawiają o chłopakach, ja słyszałem taką opinię.
Mhm, niektórzy często o takich piosenkarzach, aktorach.
I dlatego może chcecie być albo dziennikarzami, albo celebrytami, <laughs> albo celebrytkami, lub też aktorkami, by się podobać, tak jak ci chłopcy, którzy się tam podobają. Słyszałem też, drogie dziewczęta, że chłopcy to was tak zaczepiają, ale w taki swoisty sposób w tym wieku, czyli gdzieś tam was popychają, pociągają za warkocze, to prawda?
Mhm. Często kopią, a wpychają albo do łazienki wylewają wodę na kogoś. Takie końskie zaloty.
Takie końskie zaloty uprawiają, tak? Kiedyś wylali na ciebie wodę, Asiu?
Na mnie jeszcze nigdy.
Nie, nie zdarzyło się. A kopnęli cię?
Tak.
A oddałaś?
Oddałam.
<laughs> No proszę, to dziewczyna, która grała w piłkę w motorze, to przecież nie ma żartów, takich dziewcząt się nie zaczepia w ten sposób.
Niedługo mamy taki turniej w szkole i chłopaki ją wzięli do drużyny i jeszcze cheerleaderki są, ale ja nie idę na cheerleaderkę.
A ty będziesz grała w męskiej, w chłopięcej drużynie piłkarskiej, tak?
Mhm.
A na jakiej pozycji najbardziej lubisz grać?
Lubię grać na obronie i na ataku.
Na obronie i na ataku. A kobieta zmienną jest, proszę państwa, więc...
Ja wolę na bramce.
A ty, Julio, na bramce najbardziej lubisz.
Tak.
Czyli ogólnie sport jest wam zjawiskiem takim bliskim i lubianym.
Mhm. Tak, bo WF jest obowiązkowy.
Lubicie ogólnie sport, prawda?
Tak, bo WF jest obowiązkowy, to się tak wtedy powoli polubić można.
Bo gdyby nie był obowiązkowy, to może byście go nie lubiły.
Mhm.
A powiedzcie mi, drogie panie, czy na przykład gdyby był zawód księżniczka, to chciałybyście mieć taki zawód? Czy uprawiać taki zawód?
Nie, to teraz już takie dziecięce się stało. Te wszystkie bluzki, plecaki, piórniki, to już takie nie jest aż takie fajne, jak było kiedyś.
A co ty o tym sądzisz? Chciałabyś być księżniczką?
Nie chciałabym, to jest trochę takie nudne.
Prawda?
Asia to jest bardziej sportowa, <laughs> więc ona nie na księżniczkę.
Nie nadaje się na księżniczkę. Lubicie zakupy? Bo słyszałem, że dziewczęta przepadają za zakupami.
Tak, a zwłaszcza w plazie.
<laughs> Czyli galerie mają coś w sobie, tak?
Tak.
I ty też chodzisz na zakupy do Plazy. Asiu?
Chodzę, ale tak niezbyt często, ale gdzieś tak 3 razy w miesiącu.
No to niezbyt często, to niezbyt często.
Czasami to trochę wkurzają ceny, bo są czasami bluza jedna kosztuje 100 zł.
No, ceny są okropne, ale to nie tylko w Plazie, to wszędzie te ceny.
Tak.
Słuchajcie, nie tylko w Lublinie, w Zamościu ceny też są, bywają takie kosmiczne. Pomówmy trochę o diecie, bo co lubią jeść najlepiej dzieci w waszym wieku?
Ja nie jem mięsa.
W ogóle nie jesz mięsa, właśnie to jest ciekawostka.
Znaczy jem kiełbasę takie, ale raczej to tak nie mięsa. Tak bardziej wegetariańsko.
<laughs> Taką wegetariańską kiełbasę. Mnie tu coś czarujecie, drogie panie, chyba, tak? A ty co najbardziej lubisz jeść?
Lubię jeść chipsy i jedzenie z McDonalda.
No proszę. No proszę. I to jest cała prawda o dzisiejszych dzieciach i dzisiejszej młodzieży.
Lubię pić czasami energetyczne napoje od taty.
Ojej, i tato daje tobie energetyczne napoje?
Nie, biorę sobie. Nie widzi.
A on o tym wie, że ty to pijesz?
Nie, czasami to łyka, ale niektóre sprzedają. A jest dobry taki, lubię też Coca-Colę.
Niesamowitych rzeczy się tutaj, proszę Państwa, dowiadujemy. Nie polecamy picia przez dzieci energetycznych napojów. Dzieci mają własną energię i posiadają jej tyle, że wystarczy bez wspomagania.
Nie. Znaczy, to jest złe, tylko że po prostu smak jest dobry.
Tak, tak samo jak taki wegetarianizm w tym wieku też nie jest do końca wskazany. Czego moglibyśmy życzyć wszystkim dzieciom, my tutaj wspólnie?
Szczęścia, dużo prezentów.
Czego ty byś mogła życzyć, Asiu?
Zdrowia, radości.
No to bardzo ważne słowa, bo zdrowie jest chyba najistotniejsze. Jeszcze w waszym wieku to się nie odczuwa dolegliwości zdrowotnych, prawda?
Mhm.
Chociaż bolała cię kiedyś głowa? Nie zdarzyło się?
Nie, jeszcze nie.
Najgorsze są bóle brzucha i jelitówka.
O, tak, to są takie dolegliwości, które są bardzo nieprzyjemne.
Mhm.
Anginę przechodziłyście?
Tak. A zgaga jest...
Też się leży. Gorączkę miałyście?
Tak, a zgaga jest najgorsza.
Po tych napojach chyba energetycznych.
Nie.
I po tym jedzeniu fast foodów. A po chipsach słyszałem, że jest zgaga, co? Asiu, ty masz doświadczenie w tym zakresie.
Nie ma.
Nie, ja też nie miałam. A w McDonaldzie są dobre jedzenia. Lepsze niż w KFC. Ja w KFC nie jadam.
Lepszy jest McDonald's niż KFC.
Aha.
A jeżeli chodzi o prezenty z okazji Dnia Dziecka, to czy przypomina wam się jakiś taki prezent, który najbardziej zapadł w waszej pamięci? Czyli był takim najciekawszym prezentem?
Moim najciekawszym prezentem była piłka.
Piłka nożna czy siatkowa?
Nożna.
A jak ona wyglądała?
Taka w czerwone plamki. Adidasa.
Ja cię kręcę. I grałaś tą piłką później?
Gram dalej, bo jeszcze mi się nie zepsuła.
A dawno dostałaś ten prezent?
Rok temu chyba.
Aha, to jeszcze taki w miarę świeży prezent. <clears throat> Jeszcze można nim... A grasz na podwórku, czy zabierasz ją do szkoły?
Na podwórku i na boisku.
Szkolnym.
Na boisku. Czyli to jest taki prezent, który pozwala jakby rozwijać twoją pasję. Możemy tak określić tę piłkę?
Bo najczęściej to używamy piłek też do nogi, to też bierzemy ją na siatkę do rzucania. Po prostu ta piłka do wszystkiego służy.
Tak. Julia, a twój prezent jakiś taki przypomina ci się na Dzień Dziecka?
Hulajnoga.
Hulajnogę dostałaś, tak?
Mhm. Rok temu.
A jak oceniacie ten, powiedzmy, dzisiejszy prezent z okazji Dnia Dziecka, czyli pobyt w telewizji? Trochę stres? Ale tak szczerze.
Fajnie, ale prowadzi na drogę aktorstwa jak dla mnie.
<laughs> U ciebie na jaką drogę dzisiejszy pobyt w telewizji kablowej Zamość, Asiu, prowadzi?
Na drogę dziennikarską.
Och, czyli dzisiejszy prezent, wasz dzisiejszy prezent też będzie, można domyślać się, rozwijać wasze pasje i wychodzi naprzeciw waszym oczekiwaniom.
Tak.
Jakie prezenty najbardziej lubicie dostawać?
Ja
Jakie chciałybyście dostać w przyszłym roku na przykład?
na przykład jakieś fajne bluzki, spodnie, getry.
A, czyli ciuszki, czyli kobieca natura wychodzi tutaj.
Tak. Mhm.
A ciekaw jestem, czy w przypadku Asi również kobieca natura weźmie górę, czy powiesz, że tutaj buty z kołkami wkręcanymi, piłkarskie.
Ja bym chciała też dostać dużo ubrań.
A w jakim stylu te ubrania miały być? Czy też sukienki, ciuszki, bluzeczki?
Bluzeczki i spodnie.
Kobieca natura jednak, proszę Państwa, nie da się zakłócić.
I czasami sportowe rzeczy są fajne.
Sportowe rzeczy są fajne, ale kobiecej natury nie da się zakłócić.
Fajne bluzy.
Czy Dzień Dziecka jest potrzebnym świętem? Międzynarodowy Dzień Dziecka?
Tak.
Z jakiego powodu?
No bo to jest taki ten jeden dzień w sumie dla tych dzieci, żeby...
Wy odczuwacie, że podczas Dnia Dziecka oprócz tych prezentów traktowane jesteście inaczej?
Tak. Ważniej, tak znaczy, że...
W znaczący sposób.
Tak.
Przez dorosłych, ale czy przez rówieśników również?
No nie, bo oni też są dziećmi.
Aha, ale nauczyciele trochę inaczej na Dzień Dziecka się zachowują w szkole, prawda?
Tak.
Nie są tacy ostrzy, nie karcą was.
Nie.
A stawiają dwóje?
Nie, nie.
Lub
Stawiają.
Różnie.
jedynki?
Od WF-u to najgorzej jest, bo czasami pani jest niemiła.
Niesamowite rzeczy, proszę Państwa. Wszystkim dzieciom życzymy w imieniu naszych gości, a byli nimi Joanna Kałuża Oraz Julia Ślusarska. Spełnienia wszystkich najskrytszych dziecięcych marzeń. Nauczycielom życzymy, by 1 czerwca nie stawiali jedynek w szkołach dzieciom, ponieważ w tym dniu jest ich święto. Bardzo dziękuję gościom za przybycie do studia. Przypomnę, że można oglądać nas na stronie internetowej pod adresem tvkzamosc.pl i w Lublinie będziecie mogły swój występ dzisiejszy, drogie panie, obejrzeć na tej stronie. Państwa proszę o opinię, szczególnie dzieci, te proszę przesyłać na adres mailowy ztk@poczta.fm. Telefon do telewizji kablowej Zamość 530 33 40. Do zobaczenia w kolejnym programie. Bardzo dziękuję za to, że przyjechałyście do Zamościa.